Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj planuję taki krótszy odcinek, który będzie poświęcony modyfikacji do The Sims 4, a mianowicie jest to mod, jest on w wersji polskojęzycznej, także oczywiście Wam zostawię linka, jeśli wolicie grać po prostu po polsku, to coś dla Was. Ale wracając do tego moda, jest to modyfikacja, która zawiera, jeśli dobrze policzyłam, 17 nowych powitań. Tak, moi drodzy, to jest aż 17 nowych powitań. Według mnie to jest naprawdę sporo. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj mamy moją simkę i jak sobie klikniemy na tego człowieczka, klikamy sobie więcej opcji, to jak możecie zobaczyć, mamy przywitania. Jak sobie klikniemy, to popatrzcie na to, ile tutaj tego jest. Tego jest naprawdę sporo i przyznam szczerze, one mi się bardzo podobają, także sobie zaczniemy od żółwika, bo ja chcę Wam je pokazać wszystkie, dlatego liczę, że będę mogła się w ogóle witać jakby cały czas. <laughs> Bo jeśli nie, no to troszkę skomplikuje mój pomysł na ten odcinek, ale trzeba myśleć pozytywnie. Wow, oj, ale to świetnie wyglądało. Dobra, zobaczymy jeszcze raz, czy pójdzie. Idzie. Dobra, to zaczynamy sobie od końca może. Żółwik już był, to weźmy sobie kumpelskie objęcie teraz.
About Schnurrs, Schnurrs, Rifseg,
Halo? Proszę nam tutaj zaprezentować, a nie? Dobra, to jeszcze raz w takim razie sobie wybieram przyjazny i weźmy kumpelskie objęcie.
Dorzin.
O kurde, ej, ale to świetne!
Franka, Blanche Fry, Bar, Sor, Ah, Bonusero,
Podobają mi się te animacje. Naprawdę powiem Wam, że bardzo mały mod, a niegrzeczne powitanie, spróbujmy też. Bardzo ogólnie mały mod, ale naprawdę daje dużo frajdy.
Verobi Sapino, Knobs, Larkim,
Slufa.
Oj, czekajcie. Coś tu jest niemiłego.
Pumba Bo, Sul,
Dobra, ale jedźmy sobie obejmij.
Ruthe.
To jest to nasze zwykłe.
Suso,
Obejmij czula.
Umbig.
Ah,
O, taki przytulas.
Yabba.
Uroczo. Idziemy sobie dalej.
Sul, Sul, Sul,
Piątka.
Yabba.
Wait, Bo.
O kurde, jaka wysoka. Miałam problem, żeby ją zauważyć.
Nurbana Kabul.
Dobra, ale czekajcie, to ja muszę kogoś innego znaleźć, bo on mi uciekł. Czy jest tu inny sim? Powiem wam, że zawsze jak wiecie, nie chcecie, żeby nikt tu się nie pojawiał, to się naprawdę nikt nie pojawi, ale... O nie, z nim się nie lubimy, to może nie. Chodźmy tutaj.
Ją spróbujemy złapać. Albo nie złapiemy. Jak zwykle muszą być problemy po prostu związane z znalezieniem kolejnego sima. Czekajcie, tutaj mamy panią paparazzi. Nieważne, chodźmy sobie tutaj. Ja bym chciała jeszcze raz tą piątkę zobaczyć, bo mi się wydaje, że ta piątka naprawdę fajna animacja, a tak nie dojrzeliśmy w sumie, jak to wygląda. Także powiem wam, że naprawdę mały mod, ale daje dużo możliwości. To mi się bardzo podoba.
Ha Dead.
O, pięknie poszło.
Yaba.
Super.
Yebony.
Dobra, to teraz kolejne, to pocałuj w policzek.
Rough Gila.
Aha.
Niektóre ogólnie te animacje są powiązane z dodatkami, dlatego jeśli któregoś tam dodatka nie macie,
Kalu.
któregoś dodatka właśnie nie macie, to możliwe, że właśnie nie będziecie mieć możliwości tej animacji.
Balabo. Blessing.
Ale z tego, co wyczytałam, to że są dwie ogólnie wersje też tego moda.
Yifu Nor? Yana Nabi.
W momencie, w którym macie te wszystkie dodatki, które tam są wymienione i żeby wszystko tam wam chodziło. I też jest druga opcja dla osób, które nie mają, ale powinno jakoś to tam chodzić.
Ah.
Pomachaj przyjaźnie było, poślij pocałunek. No, pokaż nam, jak to będzie wyglądać.
Dimisomos.
O jedzeniu rozmawiacie.
Oh, Conchichi.
Oh.
Ale to wyglądało identycznie wręcz, jak pocałuj w policzek.
Nurbana Kabul. Betnoi Fatori.
Poczekajcie, weźmiemy jeszcze raz, bo...
Jessone Siva.
Dobra, ale w międzyczasie zderz się biodrami.
Ah.
Erbe, Dad.
Aha, dobra, może delikatna różnica, SL szału nie ma, <laughs> zderzenie biodrami znamy. Ale lecimy dalej. Zasalutuj. To na przykład jest z pakietu rozgrywki naszego ulubionego,
Uh-huh.
Nurbana Kabul.
mianowicie Strangerville.
Fruto.
O kurczę, jak to świetnie wygląda! O wow, ona odsalutowała, a tak się mówi.
Abasani.
Best.
Kurde, super to wygląda.
Easy Amasprada. Simona Zero.
Imbo.
Shipani.
Naprawdę, powiem wam tyle możliwości, że szok.
Hapanor. Ba Squigla.
O, zabawne powitanie, co jakiś żarcik widzę był. Też fajnie, wesołe powitanie, to znamy.
Yay boo. Crew.
Fadish.
Super. I kolejne sobie weźmiemy teraz uścisk dłoni.
Gopsa.
Roby.
Takie biznesowe bym powiedziała. Wiecie, czasami można potrzebować takiego do rozgrywki. O, patrzcie, się już przytulają. Ej, nie, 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 ukłoń się z szacunkiem. Chodź, chodź, nie ukłonisz się z szacunkiem, popatrz. O, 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 czekaj, czekaj, tutaj mamy pana Wiktora.
I spróbujemy z panem Wiktorem w takim razie. Ukłoń się z szacunkiem. Chodź, chodź. No to pewnie będzie coś wyglądało jak tak, matko, kurtu. <laughs> Och, wiecie, z dodatku Śnieżna Eskapada, jak to się tam nazywa to powitanie.
Desula.
Suji de Stute.
Dobra. I tutaj mamy dwa ostatnie, czyli ucałuj dłonie.
Nay. Ra. Barney.
Jestem ciekawa, czy nam odrzucił, bo to jest w sumie romantyczne, to może nam odrzucić. Ale
Ubnate Unga.
próbować można.
Fuma blofu.
Uuu,
Uh-huh.
Droba, droba, droba.
jakie fancy.
Sikaniva.
Wow. I romantyczny pocałunek w policzek. No.
Oh.
No, czyli to jest ta standardowa animacja gdzieś tam z podstawki, no ale wiecie, ja tu liczę jako te wszystkie przywitania jednak, nie? Dobra, czyli to by było wszystko w tym odcinku. Piszcie koniecznie, czy Wam się podobał ten odcinek. Ja muszę przyznać, że naprawdę mod bardzo fajny. Mały mod, ale naprawdę daje dużo możliwości. Gdzieś niektóre te animacje są świetne. Ten żółwik w ogóle zasalutuj, to skradło moje serce. Piszcie koniecznie, która animacja Wam się najbardziej podoba. Jestem tego ciekawa. O matko, tak to wygląda. O kurczę. Czy będziecie używać tego w rozgrywce, czy może jednak nie? Jestem ciekawa tego. I co? Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Taki dosyć szybki, liczę, że wyjdzie krótki. I co? Do usłyszenia, do następnego. Pa, pa.